Jak coś, odpaliłem streama.
No to musisz po powiedzieć, że...
tysiąc złotych łamie złamanego palca.
No kamereczka o siedemnastej będzie, ja idę ogarnąć jeszcze na chwilę.
Norbi?
No.
To jest ta gra? Czy, a czekaj, bo ja nie mam streama.
Jaka kurwa?
No ten schedulak, to o to wam chodzi, czy to nie o to wam chodzi? Czy ja jestem jakiś inny?
No tak, to jest to.
O to.
A.
A co ty chcesz kupić? Na Steamie to kup, idioto, jak już.
Mm, bo chyba mi złotówki brakuje na Steamie.
No to, a wiesz, że na Steamie możesz dopłacić y, tego? Do portfela?
A nie, nie brakuje mi.
Co jest Kedulaka?
Uuu, ale nie musisz kupować.
Schedule kosztuje sto złotych na Steamie.
Ile kurwa?
dziewięćdziesiąt dwa.
A to nie było za siedemdziesiąt osiem jakoś?
Siema Killer, siema, siema Marcin.
To dziewięćdziesiąt osiem jest y, na tym, na przecenach.
Było.
siedemdziesiąt? Przecież to przecenie to ja za dwie dychy chyba to kupiłem, kurwa, na krzyż.
Co?
A czym jest One Shift? Że to za darmo jest? Co to kurwa jest?
Jaki one?
Kupuję to. Kupiłem.
Dobra, dodaję, za dwie dyszki kamereczkę odpalamy.
Ale to o siedemnastej dopiero będzie tej.
Pierwsza.
No ale to już dodam, już dodam.
Już dodaj, ale napisz siedemnasta zero zero.
dwadzieścia złotych kamereczka, siema dzik.
dwadzieścia pięć dzisiaj. Ja podbijam stawkę. Nie, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia.
dwadzieścia, dwie dyszki kamereczka z ukrytym cennikiem. No za dwie dyszki. Za dwie dyszki kamereczka z ukrytym cennikiem. Z połykaniem parówek na hita.
Ej. A ile robienie loda?
Będzie połykanie pa... Będzie połykanie parówek na hita. Rozpierdalanie dziury w ścianie.
Mogę mówić poufne informacje, czy nie?
Jest stream.
Okej.
Więc nie za poufnie.
Hashtag lubianka.
Hashtag, hashtag zaraz lecą całe twoje dane na blokowo ogólny.
Hashtag swoje po, po tym twoim wpisie też.
Co?
Hashtag po tym twoje wpisie twoje też.
Co, co moje wpisie?
Kurwa blisko. Na wakacjach? Aj, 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 aj. No ale co, dwie, dziesięć lajków kluczyki standardowo, dwadzieścia złotych kamereczka. O. W Egipcie? O człowieku, to luksus. To uważaj na klątwę faraona. Bo klątwa faraona też dosyć straszna jest. A w Egipcie to chyba lubiła klątwa faraona złapać. O. Klątwa faraona to jest masakra.
Kurwa mać. Robimy topkę, ale na, zrobimy na boksie na razie. Na razie boksika pogramy. Złapał w jeden dzień? No da się. Klątwa faraona jest przejebana. Ja na razie, no to trzymaj się lepiej. Bo mnie, kiedy, mnie kiedyś kurwa w tym, mnie kiedyś w Turcji. Siema Bartuś. Mnie kiedyś w Turcji złapała klątwa. Idę na harda to cwel.
Japa kiepie na liścia.
Jakie fakty.
Fakty. Faktoza. Fruktoza nawet bym powiedział.
<laughs> Laktoza.
Soda. Cukier.
Cukrzyca.
Glikol.
Elżbietkę z...
<laughs> Ej, El...
Elżbietkę z... Kurwa, z
Z
Elżbietkę z pralką,
tym...
pralką na
Z
pral, pralką, z
raty!
pralką.
pralką za dziesięć koła na
Jak tam, jak tam?
Na raty!
raty.
<laughs> Kozik, czemu konta nie zrobiłeś w ogóle? Tam.
Co?
Czemu tam konta nie zrobiłeś, żeby pod pobraniem były?
Nie wiem. Dzisiaj z kim na D C? Z Hidensem, Antusiem, z
Każdym.
Kurwa, Kosik, dzisiaj będzie taka, taka oferta jak odpalą.
każdym. Dobra oferta? No dzisiaj dobra oferta na kamereczce będzie.
Zajebista. Ale droga jak skurwysyn.
Za dwadzieścia złotych kamereczka. Połyk będzie połykanie parówek, będzie połykanie parówek.
<laughs> Ej!
<laughs>
Ja zmieniam zaraz cennik trochę.
Publiczna kamereczka.
I to, i to poły połykanie parówek na hita będzie, połykanie parówek na hita będzie za dwie dyszki.
Nie powtarzaj się tak. I tak nikt cię nie słucha na tym live'ie. Ja.
Zamknij mordę.
Trzy, trzy viewers F V G.
Ty to akurat blokowo final boss, blokowo final boss cichutko.
I R L.
Brat skończył blokowo tylko po to, żeby grać znowu na nim.
trzy, trzy A W G.
Kto to powiedział?
trzy, trzy average viewers.
Kto to powiedział? Kto to powiedział? Nie wiem, kto powiedział.
trzy average viewers, z czego Nacia na telefonie i Kosiek na drugim monitorze.
Trzy... Trzy average, average viewers? Statów nie widziałeś, nie wiesz ile jest.
No trzy, dobra, sorry, cztery. Bo jeszcze Hubert odpali w tle.
Ty, Hubert, widziałeś staty, czy nie?
<laughs> Ale widzę, że masz pięć minut live i masz dziesięć osób.
Jakie gardło? Znaczy, no człowieku, gardełko jest, nie?
Głębokie.
Paruwa na hita wchodzi. I na dwadzieścia, i na dziesięć łapeczek rozdajemy kluczyki. dziesięć łapeczek kluczyki rozdajemy. Tuf, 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 tuf.
On, Koś, Kosik musi ten, yy, trendy words powiedzieć, wiesz, tuf, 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 żeby ludzie przyszli na live'a.
Siema Piotrek, siema Piotrek. Kiedy live się skończy? Nie wiem, dzisiaj niedługo jakoś
Nigdy!
Hej!
mega.
Za chwilę!
Nigdy.
Dzisiaj nie będzie długo.
<laughs> Kristiemu musiał się zapytać.
Ej, co to jest za klip połykanie, kor?
Ja zmieniam zaraz cennik trochę.
I to, i to poły, <laughs> połykanie parówek na hita będzie.
Publiczna kamereczka.
Co to jest za klip?
Ej, co zrobi za kamereczka?
Jest nacia, nie ma naci.
Zrobi, ale za dwadzieścia złotych publiczna.
Jak się robi parówki? W czajniku.
Boczek, jaki leszcz.
Z czajnika najlepsze wychodzą.
Ej, czemu po... dziura w ścianie jest taka tania?
Właśnie zmieniam cenę.
Ta, a ta ściana nie była droższa?
Ona i tak
<laughs> Nie
Nie, naprawdę, naprawdę
kosztuje
dobudowanie tej ściany.
będzie kamereczka. Jak ktoś da dwie dychy, naprawdę będzie kamereczka.
Ej, tam sześć, siedem.
Ej, <laughs> zostało mi napisane na M S G kredka wbił każdy ora. Hidden Srys, co o tym myślisz?
Zrób topkę. Zrobimy topkę, jak będzie trochę więcej osób.
No kretka to frajer.
Mogę chcieć dwa dziewiątkę na topkę.
Chętnie.
Ile z tego dostanę?
Nie wiem, z, z pięć procent?
Poniżej siedemdziesiąt procent nawet, <laughs> nawet nie będę myślał.
A tam...
Na piwo.
Nie, bo już dwie mi tylko zostały.
No, pamię pamiętam krówka. Pamiętam krówka.
Powiększenie dziury w ścianie trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie, nie likuj, nie likuj! Nie likuj!
Ej, co to jest za ostatnie?
Nie likuj!
Ej, krówka milioner!
<laughs> No to jest tego.
A gdzie parówka?
Gdzie parówki?
Właśnie dopisuję tutaj. No poczekaj, bo muszę to napisać, bo ja nie wiem gdzie do końca.
Ech.
Nie no, może się reklamować, że chce kamień sprzedać na boksie. No na streamie ludzie widzieli, nie?
No i daj tam dwadzieścia trzy kropka sześćdziesiąt siedem.
Na szczała.
I macie też, macie też w D C, w D C, znaczy w opisie macie link do Discordzika.
Napisz na sztywno.
I tym razem działa weryfikacja.
<laughs>
Tym razem działa weryfikacja, bo nie ja, nie ja kurwa robiłem. Znaczy ja robiłem, a nie kurwa zjeb, ksywus.
<laughs>
Gdzie Kraken? Na dziesięć opaczek kluczyki.
Ej, klasik.
Nie mów tak.
<laughs>
Kazik. Kazik, Kazik to jest niespodzianka dla tych, co wiedzą.
Ej, a za, za ile Jackie Jonesa powtarzasz?
Ej, co to jest Kazik?
<laughs> Zobaczysz, to będzie niespodzianka.
No, mniej wiesz, lepiej śpisz. Zobaczysz. Zobaczysz, jak będzie.
Poczekaj, co jeszcze mogę dodać?
Człowieku, ja, ja z takim cennikiem to się będę czuł, będę się czuł jak na szłapie.
<laughs>
Ale to coś w tym stylu, nie?
jeden bilion, co?
Jest taką kurwą.
<laughs>
Sprzedajną.
Może się reklamować, zaloguj się. Jak to jest na boksie, to może jakby. Dobra, robimy topeczkę na czterdzieści pięć milionów.
Ej! Trzeci dzień z rzędu Legę klucz mi dropnął.
Je się. <laughs>
Łapcie, to, łapcie topeczkę na czterdzieści pięć milionów i je, oczywiście, jeżeli ktoś wyśle dwadzieścia złotych w jednym donejcie, jeżeli ktoś wyśle w jednym donejcie, to dorzucamy.
Tak. Ej, tak czy nie tak, Antuś? Antuś, trzeba zrobić tak.
To wtedy jakby działa kamereczka.
Czekaj, tekst, filtry. Dodaj.
Klacz nie, klacz nie. Bogaty staje się bogatszy, a o kim to?
O, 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 o.
<laughs> Nie powiem, jak to robi, o, i dostanie pra... kurwa pralkę pod dom.
A, że on.
Git, nie?
O, no jest tam. Jest jak mrocznie.
Ej, ale usuwamy tego, usuwamy ofertę za tysiąc złotych.
Czemu?
Bo ja się jej boję.
I tak nikt tego nie da, nie kupi. Tych droższy.
A jest teraz droższa oferta.
No.
Łamie złamanego palca.
To tu jest, kurwa, stoi ktoś jeszcze, czy tylko my?
Nie wiem, ja sobie tam siedziałem z boczkiem, nie?
Mocny, mocny dzik. siedemset ka? Nie, nic nie idzie. Żaden dochodowy.
<laughs> Myję się... Hej!
Siema, Patryk. Ej, co to jest?
Siema Patryk, no tam Patryk.
Czym jest my? Czy co to jest za trzy stówy chyba?
No to jest do, donos, to jest donos.
<laughs>
Ale to jest nie, nie, nie likować, do, dopóki nie odpali się kamerka.
No zobaczymy, czy ktoś kupi.
No.
No za dwie dyszki jest tanio dzisiaj.
Dobra, ogólnie to ja teraz z kolegą ogólnie siedzę, nie? Kolega mi przyjechał. Ej, pokazać wam cela? Pa.
No.
Niech tu kolegów nie ma.
Patrz jaki cel. Ej, czekaj, bo nie działa. Tylko mi kamerkę, ty.
A to będzie czarny pan, czy nie?
<laughs> Nie. Czekaj, resetuję Discorda.
Żadnego zusa i niczego, żadnego zusu, kurwa, i podatku dochodowego nie płacę, pierdolę.
<laughs>
Jebać państwo polskie.
No co ty gadasz?
Fakty.
Dobra, pod ziomem sobie teraz siedzę ogólnie.
Hej! Hej!
Ej! Co ty na to, żebym ci dał bilion? Chętnie. Kurwa, słuchawki mi się rozładowują.
Zostań żadnej nowej ofercie, najdroższej.
Masz dojebaną ofertę.
Już patrzę.
A zobaczymy, czy ktoś będzie miał psychę to kupić.
Ej!
Hej.
Ej, to takie tuf.
Czemu na boksie jest sto trzynaście osób, ale tych ludzi kurwa nie ma?
Ej.
Czemu, czemu tragedia się wywalił od, od kredki?
No daj, to, to czekaj, powiedzcie jak będzie tego, jak będzie dwie dychy.
I P Kosmapa za kamerkę? Na chętnie I P Kosmapa.
Nie, to tylko pieniądze wchodzą w grę.
Właśnie.
Kosik, to jest wasza suka na pieniądze.
Ale dwie, dysz, dwie, dwie dyszki za kamerkę to i tak jest malutko.
O, kolejny ziomek przyjechał do mnie, czekaj.
Dwie dyszki za kamerkę to i tak jest luzik. Możesz krówka dać mi bilion, no bo tak chociaż pięćset milionów. To by spoko było. Jak każdy da like, no rel. Dwóch łapeczek brakuje do kluczy tylko.
B. Norbi.
No.
Jak jest, jak, jak rozjaśnić kamerę?
Yy, daj mi streama. Ja mi stream przez O B S a.
Bo ty tam robiłeś, ty tam robiłeś jakieś skrypt ustawień, Kens.
Yy, klikasz prawym na kamerę, tą twoją. Filtry.
I które? Tu?
Yy, niżej, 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 niżej. No, plusik.
Tu?
Ehe. Yy, kluczowa kolorystyka, chromaki, to drugie.
No bo krówka to było moje dwa, dwa siedem.
Yy, daj tego, daj jasność na dole. Yy, cofnij.
O kurwa.
Na bezpiecznej, na bezpiecznej będzie rozdanie.
Yy, daj może... Poczekaj, nie, nie, gamma, gamma zwiększ.
Nie da się petów dawać. Że macie topeczkę na czterdzieści pięć milionów i na dziesięć łapeczek rozdajemy kluczyki. I na, za dwie dyszki kamereczkę odpalamy. Eee, ten bilion to moje, wydaje mi się. Ale I P nie daje ci lokalizacji, bo go lokalizacja jest, jakby nie jest dokładna. To wydaje mi się, krówka, że to powinno być moje ogólnie. Nie będę kłamał. Gdybym dał dwie dychy, gdybym miał trzynaście lat, a ile masz? I jednej łapeczki brakuje do kluczyków cały czas. Jedna łapeczka dosłownie tylko. Jedna łapeczka i będziemy rozdawać kluczyki. Macie tapeczkę na czterdzieści pięć minut. dziewięć, no to inna sprawa.
Gammę niżej.
A Antuś, mam ci powiedzieć od krówki, że zawsze ci, że zawsze mu mówiłeś, żeby otwierał legę.
No.
O, klasa.
Czekaj.
No.
Eee... A, i że mu poleciał piekielniak.
Masz gorszą jakość, ale...
Poleciał mu piekielniak i że bez ciebie to by się nie udało.
A gładkość zmniejsz. Zmniejsz gładkość lekko. Gładkość zmniejsz.
No to niech ktoś niech mi daje podział z niego, nie?
A podobieństwo weź zwiększ.
No to krówka, jak, jak dzięki Antusiowi trafiłeś, to podział
No widać mnie.
Co?
dla mnie.
To podział dla mnie, ty.
Podział dla mnie, jak trafię dziesięć lajków.
Gangster.
Podział to jest ze mną tej.
To siedemnasta dziesięć kluczyki.
Podział z Norbertem. Albo z tym ziomem u mnie po prawej.
siedemnasta dziesięć kluczyki.
A to, to jest ka Kozik, Kosik, to jest Kazik, to jest Kazik.
Pokaż.
No nie pokazuj!
Ej!
Przecież co to miało być?
No, co mówiłeś, Bartuś?
<laughs>
Ej, dobra panowie, obczaiłem giereczkę na Steamie, która jest za darmo teraz.
Jaka?
Jaka?
Nie wiem, ona kosztuje trochę, chyba nie wiem, ile ona kosztowała.
No honor Big Skedulaka.
Chcesz nagle?
No.
Dobra, ja, ja później wbiję.
A to poczekaj, tylko obczaję, obczaję tego, obczaję nową giereczkę, okej?
Ciągle chciałem. Nie.
Ej, dobra, czekaj, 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 czekaj.
Nie trafiłem go.
Sandały?
Także siedemnasta dziesięć kluczyki.
O, głośne!
<laughs>
Nie chce mi się, bo mi się nie chce ich trzymać, wykuję i od razu wypierdalam. dziesięć like rozdanie, no tak, siedemnasta dziesięć rozdajemy na bezpiecznej strefie kluczyki.
Ber.
Aha. Dobra, ja muszę to po prostu zmienić inaczej te.
Co ty robisz, dziku?
Kurwa! Kurwa!
Tak.
Na streamie tak brzmi. O kurwa.
Takie pójść? Krówka, dla mnie, dla mnie. Dla mnie wydaje mi się, że to powinno pójść krówka. To definitywnie.
Norbert.
Tak?
Mogę się tam do was na tego szkedulaka wtoczyć, jak się pokupię?
Poczekaj. Chodź na streama, chuj. Ty wiesz w ogóle o co chodzi?
Jak przeze mnie?
Cześć!
Cześć.
Przekonaj mnie na live'ie? No krówka, ja jestem poliglotą. Jestem poliglotą. Yy... No i co mam powiedzieć, no. Jestem poliglotą. Jestem super, jestem bardzo miły.
Na tym można skończyć.
Warto, warto mi dać. O Fewy nawet ci powie, że warto mi dać, że jestem bardzo miły.
Pamiętaj, krówka, że to ja ci wypadałem, a on nie chciał.
Kurwa, masz mówić o mnie!
<laughs> No to powiedziałem o tobie, że nie chciałeś mu dać V I P.
Jestem bardzo miły. Masz mówić miło o mnie, śmieciu jebany.
Kosik jest miły, ale nie dał ci V I P-a.
Norbi, daj może streama kurwa z ekranu.
No właśnie, Kosiek jest super.
Ale nie dał ci V I P-a.
Z czego?
Z ekranu.
Ale ogarnął ci V I P-a.
Masz ze Steama.
Ale gdyby nie ja, to powie...
Dobra, a ty nie mów o sobie, tylko o mnie, dobra?
Dobra, Kosik jest...
Nie. Z felem.
No, Fewy. Lepiej dobrze powiedz.
Kosik jest, nie?
Bo się szykuję na blokowo ogólny.
Ja ciebie, Piotrek, zabiję? Dwa szóstką? Nawet jej nie mam. Masz jakieś kody?
Także ten już zrobi rozprawkę.
Kod Kosiks. Mam. Krówka o Fewy ci napisze rozprawkę o tym, jak ja jestem świetny.
Nie, także ten napisze rozprawkę o Fewym na blokowo ogólnym.
Właśnie, właśnie. To jest cringe.
Jest, hej, jestem gejem.
Ej, Kosik, ten strat jeszcze działa, czy nie?
Co tam, krówka? Co?
Ten strat jeszcze działa na streama?
Ty, a tobie się nie powodzi za bardzo, krówka?
Co ty grasz?
Ja nigdy w to nie grałem.
Co w to ja gram? Ty nie wiesz, co ja gram?
Ja nigdy w to nie grałem, Norbert.
Jak to?
Odpisali mi coś w
Akurat Kosiks najlepszy, daj krówka. Aha.
A nie kod, kod blokowicze?
Nie.
Ups.
Kod, kod Cfel!
Kod Sfel, właśnie.
Dobra, zapraszam na bezpieczną, zapraszam na bezpieczną, rozdajemy kluczyki. No tylko frajer nie używa kodu Kosiks, rel.
Top jeden kod na serwerze.
Rel. Ja z niej, ja sam elegę dropnąłem.
No to
Norbi, gdzie kamerka? A, Marzenkens.
Dobra, ludzie.
<laughs>
No jest staw! Byś się pytała.
Że minutka i rozdajemy kluczyki, minutka rozdajemy kluczyki.
Człowieku, ja jakbym tak powiedział, to za szybko bym nie przejrzał.
Się pytała, to byłby ta,
Nie chcę.
Co live, a nie co dzień?
powiedział.
Norbert.
Japa.
No ej. Pomyśl sobie, że ja tak mówię do swojej mamy.
No to powiedz.
Nakrzyczałem na Cfela, widziałeś to?
Nie przeklinaj.
Co kurwa nie?
Nie no, myczyku nie wyjebie. Bez przesady.
Pa, ja nawet mu podejdę. Co on ucieka, ty? O! Oj, nie trafiłem.
Frajerze megabonka.
Wyjeb for fun to nie jest fun.
Czemu się duszę, ty? Co się dzieje? Uciekam, ty, bo mnie goni! Haha!
No i kluczyki poleciały. Sobie pod nogi to nie, to nie jest fajne. Sobie pod nogi. Jaką Paulą? Paula nie istnieje.
Ale poleciał tej!
Piotrek, ja tak nie rozdaję.
Ej, Hubert!
Japa. Nie
Hubi.
Poznasz gościa, czy nie?
pisz do mnie, panie.
Hubi, zatańczmy sobie, patrz, widzisz, ja sobie tańczę na niego? I mu kurwa krzyczę w pysk.
Nie wysyła się.
Co?
Nie wysyła się.
Łapcie szybką topeczkę, łapcie szybką topeczkę na surwi o dwieście koła.
Zapisz obraz.
Dam ci dupę, ej.
To niech kupi kamereczkę, to znaczy to jest za siedem koła.
Zgadnij, kto to.
Tomek!
Krystian. Nie, kto to?
Ofewy, musisz zrobić rozprawkę.
Nie wiem.
O mnie. Krówka napis...
No, no popatrzcie na tego jego mościa blisko.
Krówka... Kró... Krówka napisał, że jak dostanie rozprawkę od ciebie, to da, da mi nawet pięćset milionów.
No to jesteś ty.
Jak dostanę z tego podział?
Ogarniemy.
Dobra. Poczekaj.
To krówka będzie rozprawka. A, żartuję.
O.
Ziomek mi napisał, nie wychylaj warpa, bo może Kosik zbije.
Co?
To chyba nie miało być do mnie.
A.
Ej, dobra, ale jest problem.
To chyba, to chyba nie. To by to.
Jest problem ogólnie, bo ja muszę kończyć streamka, nie? Odpaliłem i muszę jechać. Ale zrobimy tak, zrobimy tak, spokojnie, spokojnie. Zrobimy tak, że pojadę na szybko i jak wrócę, to odpalę od razu. Ale odpalę, odpalę jeszcze, będzie jeszcze dzisiaj. Będzie dzisiaj, po prostu muszę jechać teraz. Po prostu muszę jechać teraz. Ale jak wrócę, to odpalę. Wracam i odpalam. Ile cię nie będzie? Nie wiem, z godzinkę max, coś takiego. osiemnasta, dziewiętnasta, nie no, osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta będzie drugi. osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta będzie drugi. Po prostu muszę jechać teraz. Za ile wrócisz? No osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta jakoś będzie. Coś w tym przedziale, około tych godzin. Będzie kolejny po prostu, bo muszę jechać. Także szybki streamek.